Czy wiesz, kto czuwa nad tobą, gdy śpisz? Kto zajmuje się twoim bezpieczeństwem, wygodą? Kto dba o standard i wizerunek twojego osiedla lub twojego budynku? Czy wiesz, kto jest niezbędny jak powietrze dla poprawnego funkcjonowania twojej nieruchomości? To właśnie od zarządcy nieruchomości oraz od jakości świadczonej przez niego usługi zależy w ogromnej mierze satysfakcja z miejsca, w którym żyjesz i pracujesz. Według naszych klientów z zarządzania nieruchomościami czynimy sztukę. Robimy to poprzez najwyższe standardy, wzorową komunikację oraz dbałość o budżet i wzrost wartości nieruchomości. Jak to robimy? Czynimy sztukę z każdego elementu naszej pracy. Transformujemy Twoją nieruchomość. Zarządzamy przez pryzmat korzyści. Dostarczamy najwyższą jakość w najniższej cenie. Wierzymy, że efekt ma znaczenie, a efektem współpracy z nami jest minimalizacja kosztów funkcjonowania obiektu. Skuteczność w realizacji zgłoszeń, najwyższy komfort współpracy, zadowolenie z tego, co widzisz, gdy przebywasz na zarządzanym przez nas obiekcie, podniesienie bezpieczeństwa i Twój spokojny sen. Nasi klienci czynią nas sławnymi, polecając nasze usługi innym, m.in. za to, że codziennie doświadczają różnicy. Wychodzimy z założenia, że to, co dla innych jest trudne, dla nas jest dopiero początkiem, dzięki któremu przekraczamy oczekiwania. Jeżeli tak jak innych interesuje Cię to, co najlepsze, jesteśmy do Twojej dyspozycji. Imperium.